Cześć, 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 z tej strony Marcel Mikicki z kanału Mikromikus, czyli ja dzisiaj sobie z... no zobaczymy moje stare filmy, druga część. Może następna część będzie z Martyną jakieś filmy z... w grze, ale z grami no to takie niefajne, bo tylko słyszycie nasz głos i Martynę trochę ciszej, więc może... O, może zobaczymy te filmy, co robiłem z Martyną, domek kontra domek, no zobaczymy sobie to, stare to jest kurde. Ale ja bym chciał być chociaż przez chwilę w tych czasach, kiedy ja miałem taki głosik, taki cześć Martyna, a Martyna taki cześć Marcel. A teraz mam taki, no taki normalny. Jakbym tak mówił najbardziej po masku, to był taki miał e, siema. Coś takiego. No ogólnie, no a dzisiaj robię sobie ten odcinek. Zostawcie pod tym filmem kilka łapek w górę, będzie naprawdę bardzo miło. No co no, lecimy. Nie będę, nie będzie to premiera za chwilę Blow, Blow Star, tylko jestem u babci premiera.
Dobra, więc cześć, elo.
To jest taki mały.
Więc ja jestem u mojej babci. Nagra, nagrywałem już przed chwilą dziesięciominutowy odcinek, a no po prostu były nudy.
To jest ilu?
Więc nagrywam nowy, za chwilę sobie wejdę na drzewo.
siedemnasta.
Mój tata mnie podsadzi, bo zobaczcie, czekajcie. Właśnie zastanawiałem się, gdzie położyć selfie sticka. Bo nagrywam na selfie sticku. Nagrywam na selfie sticku i właśnie tak myślałem, gdzie położyć, jak będę wchodził na drzewo tego selfie sticka.
<laughs>
Tak kładłem, tak kładłem. Ej, no, fajnie. Jak widzicie mnie?
Ale fajnie zrobiłem.
Elo, tu jest gałęź i wchodzimy na drzewo. Ale tu jest zatwór, bo się wyślizguję.
Ja miałem wtedy te czarne buty. Co wtedy były takie fajne, wiecie, takie mi się wydawało mega, takie czarne buty za czterdzieści złotych, no i nie no.
Bo jestem też trochę za mały. To by mogli jakoś sobie wejść, wiecie. Ale jestem za malutki.
Takie chyba dziewięćdziesiąt złotych były, takie najtańsze.
A dobra. Widzimy się za jakieś dwie minutki, więc widzimy się za chwilę.
W sensie nie kupowaliśmy najtańszych, ale no czarne buty, kurde, wtedy.
A dla was sekundka.
Co ja zrobiłem?
Dobra, więc cześć, elo.
Gdzie leci?
O.
Jest tu. O.
Okej.
Dobra.
<laughs> Ale super
Więc teraz
Tu, tak?
widać, kurde, Marcel.
na, na drzewo.
Nie wiem, czy ja chciałem, żeby to było widać, czy nie, ale no chyba chciałem i...
Byłem na drzewie. <laughs> Wszedłem na drzewo właśnie.
Teraz to ja to sam sobie wskakuję.
Nie musisz mnie pilnować.
Dobra.
Normalnie na drzewo, wiecie, tak nogami i się podciągam.
Biorę selfie sticka.
A wtedy nie umiałem się podciągnąć.
No i
W sensie umiałem, ale tak bardzo lekko i nie umiałem wejść na, na takie drzewo typu. Teraz na to, na to samo drzewo wchodzę bez problemu.
jestem małpą. Małpą, jestem małpą.
Jestem małpą, Marcel. Małpa! Jestem małpa i mam stado goryli.
Dobra. Jestem małpą. Wchodzimy trochę wyżej, tylko się boję. Tylko, bo właśnie gdzie położyć selfie sticka.
Ja wtedy nie miałem tych zębów tyle.
Łatka.
Stare czasy. Chciałem na chwilę się przejść do takich, jak miałem siedem lat w pierwszej klasie.
<laughs>
Kurde, pierwsza klasa.
Tylko że nie ze mną, tylko z mamą.
Uczyliśmy się dodawać i literki pisać.
<laughs> Bo na drzewo to łatka za bardzo nie weszła. We, nie weszła czy nie wszedła? Nie weszła chyba.
Nie weszła, brawo Marcin.
Jakby się skończy nagrywanie, to nagry... Co? A. Mm, mm, mm.
Ciekawe, ile wtedy miałem subów. Pewnie z...
Jak, gdzie tu położyć właśnie to?
Poczekajcie, w sumie mogłem zrobić tak od razu.
To jest najcięższe. Jak spadnie selfie stick, to się po prostu załamię, ale wchodzę.
Jestem tutaj taki mały, żeby nie zasłaniać.
Tak, dokonuję tego czynu. Wchodzę wyżej. Uhuhu. Tata! Tu już jestem! No. Więc wszedliśmy.
Wysoko. Weszli, wszedli. Dobra, do tej pory nie wiem.
I właśnie
Nie, no na pewno nie wszedliśmy. Weszliśmy. No, weszliśmy. Czemu się zacina? A dobra.
teraz wchodzę bardzo wysoko.
Teraz.
Jestem po prostu, zobaczcie, koło nas są chmury. Nie, nie aż tak koło nas, ale wiecie, już
Koło nas mm, chmury są ponad kilkanaście set, kilkaset. W sumie nie wiem ile są, no ale na pewno są kilkanaście tysięcy yy, kilometrów nad nami. Coś takiego chyba.
jestem na samej górze drzewa. Która nie muszę nigdzie kłaść selfie sticka. Tutaj... Tata! Jestem na czubku drzewa! Tylko tu jest za dużo gałęzi. Tutaj się nie utrzymam, ale już się robią czerwone te. Takie te. O Boże, jak spadnę, to się zabiję.
Kiedy byłem chudy. Dalej jestem chudy. No ogólnie jak na mój wiek to waży dosyć ma mało.
Bo trochę wysoko jesteśmy.
Jeden chłopak z mojej klasy waży sześćdziesiąt trzy kilo. Znaczy nie z mojej, ale z przeciwnej, ale mamy z nimi W F i się ważyliśmy na W F-ie. On sześćdziesiąt dwa ki-, sześćdziesiąt cztery kilo. Rozumiecie? Jak na dziecko dziesięcioletnie. Może on, nie no, dziesięcioletnie. Ja ważyłem trzydzieści siedem, trzydzieści sześć, trzy, nie, pra, no, trzy, no trzydzieści sześć i pół czy trzydzieści siedem, coś takiego. Teraz pewnie trochę przy tym, no to jest trzydzieści siedem i trochę. No ale to i tak jest na, jak na mój wiek dosyć mało. Na przykład, no właśnie, sześćdziesiąt dwa, mój kolega z klasy pięćdziesiąt pięć, następny czterdzieści osiem. No to, to wiecie, no to to jest trochę nadwaga, te sześćdziesiąt dwa albo pięćdziesiąt trochę. To jest nadwaga jak na takie dziecko. Dorośli ważą sześćdziesiąt dwa kilo, kurde. A on ma dziesięć lat, nawet nie, nie ma piętnastu czy czternastu.
Nie ukrywam. <laughs>
Co nie ukrywasz?
Już się stresuję, bo naprawdę weszliśmy co najmniej jakieś pięć metrów na ziemi. To może nie widać za bardzo dobrze na selfie sticku, ale nie chcę pokazać, bo może aparat spadnie. A jestem tutaj z liśćmi. Sobie usiądę i chwilę opowiadam, jak się zaczęła moja historia z YouTube'em. Także najpierw rodzice myśleli, że to nie będzie zbyt dobre, żebym nagrywał. A potem zmienili zdanie i już teraz nagrywam praktycznie codziennie. Zobaczcie, jak jesteśmy wysoko. To jest po prostu, może tego nie widać za bardzo na kamerze, ale jest na pewno z pięć metrów, niż jak nie więcej nad ziemią.
No to było z pięć metrów mniej więcej.
Teraz tak wiecie, jakby spadł, to co najwyżej chyba już by się nie udało mnie uratować, tylko krew i kości. Więc trochę się cykam. Nie aż tak, bo jestem dość odważny, ale wiecie, się cykam, że spadnę, tak wiecie, za chwilę tak wiecie, chrupnę na ziemię.
Cykam.
Nie, to by było złe, dokładnie złe.
Że spadnę się trochę cykam.
Ale dobra. Wstałem.
Ja też wtedy byłem malutki, kurde.
Wejść na drugą gałąź, wąś, na której też można wejść jeszcze wyżej, no.
Wtedy byłem... To były chyba wakacje.
Ja jestem wysoka!
Z pierwszej na drugą klasę chyba.
Dobra, idę sobie kawę zrobię, dobra?
No tak, z pierwszej na drugą, no.
Dobra. Tata! Chodź zobacz, gdzie ja jestem.
No pokaż.
Tutaj.
Ale wysoko.
Na czubku drzewa praktycznie, że.
A tam jeszcze takie drzewo.
Będzie problem też zejść.
Nie, no nie będzie.
Ale wysoko.
No.
Nie wiem, czy, nie wiem, czy to będzie w tym filmie, ale może mój tata mnie sadzał wtedy.
Prawie czubek
Ale teraz normalnie ja z kuzynami od ziemi, tam na samym dole, gdy się skacze, od ziemi jest trzy metry i se normalnie skacze. A wtedy bałem się skoczyć z metra pięćdziesięciu czy dwóch. A teraz z trzech metrów, może ponad trzech metrów. Nie boję się skoczyć. No, to, tutaj w sumie śmieję się z tego, co tutaj mówię, a tutaj, a w tym filmie mówię dokładnie to samo. No ale po prostu mówię to, co kiedyś było dla mnie w ogóle... Uff, kurde, bo zeskoczyć z trzech metrów. Wow. Ale w tych filmach chodzi ile to minut? Osiem. A dopiero pięć minut, z siedemnastu nie. Na pewno całego nie obejrzymy, ale chyba z przynajmniej piętnaście, i, trzynaście, coś takiego.
drzewa.
Czekajcie, zobaczycie mojego tatę. Widać?
Tak widać.
Nie wiem, chyba nie.
Chyba no, chyba nie. Czekajcie.
Widać! Widać było.
I ten mój tata, który chyba się nie chciał pokazywać, a ja go jeszcze nagrywałem.
Mój tata się nazywa Marcel.
Nie, Gienek.
Nie, ja się boję, bo ta gałąź jest trochę chuda.
To jest... A, to jest od selfie sticka.
A ja ważę dwadzieścia siedem, pięć kilo, więc trochę się
Teraz bym nie położył... Teraz bym nie położył nigdy mojego telefonu na tym selfie sticku, bo ten był chyba za, dwa, za dziesięć złotych na, w jakimś sklepie. Wtedy było wszystko tanio, w jakimś takim najtańszym sklepie. To kupiliśmy. Stwierdziła moja mama, że w sumie będę miał do zdjęć. Takie wiecie, ja wtedy miałem taki telefon zwykły, taki z obudową, co by się praktycznie nigdy nie skruszył. A ten już jest rozkruszony, więc jeszcze jak raz spadnie tak trochę mocniej, to już nie będzie działał kompletnie, bo się wykruszy połowa, prawie cała część, więc wiecie. Kurde, teraz tak się boję o ten telefon, bo kosztował, no dobra, nie będę mówił, ile kosztował, ale był, no był mega drogi, jak na to ile koszt, no H T C, dys, dobra, nie, nie będę mówił jaki. No w każdym razie, oglądamy dalej.
A bo wiecie, już na ośmiolatka to dużo, bo wiecie, mój tata waży osiemdziesiąt ileś kilo.
osiem lat, no.
Nawet nie no, osiemdziesiąt, bo teraz... O nie, ważka! Nie, nie rób mi nic, ważko! Ratuję się przed ważką. Nie, dobra, na spokojnie, bo teraz mogę zlecieć na serio. Tam jest ważka.
Ważka ci nic nie zrobi, Marcel.
Ja jestem na takim czymś. Na drzewie trzymam się jednej gałęzi.
Na kajaku przepowiem ci przyszłość.
Myślałem, że telefon mi spadł.
Puh. Na kajaku za dwa lata, na spływie kajakowym, w wakacje, dokładnie za dwa lata, będziesz miał na sobie trzy ważki. Jedną na kolanie, jedną gdzieś tak, gdzieś na twarzy, usi- usiądzie ci chyba gdzieś na nosie mniej więcej, a trzecią będziesz miał tak na, tak na ręku, na nadgarstku. Więc fajnie, Marcel.
No, ale jednak nie. No i gdzie tu by telefon?
Fajna koszulka, Marcel.
Bym mógł zrzucić, ale bym się zepsuł, totalnie zepsuł.
A.
Selfie stick by ja może się połamał na pół.
Nie zepsułby ci się, Marcel.
No nie, bo tam jest ziemia, nie jakieś kafelki.
No telefon bardziej jak już, no to...
Teraz nie będzie, bo tata mi mówił, że będzie problem zejść.
No pamiętajmy, pięć metrów.
A już jestem o piętro niżej. Zobaczcie, przed chwilą byłem tu, gdzie teraz trzymam rękę, a teraz jestem nogami tutaj.
No to z dziesięć cent... Nie no. A dobra, dobra, to nic nogami, no to z metr.
No, może nie zobaczycie, gdzie jestem, bo wiecie, nie chcę, żeby mi telefon spadł, ale mrówki są na drzewie.
Nie no, nie metr. Nie no, w sumie, dobra, nieważne.
Jak to możliwe, ale zobaczcie. Jak urosną i będą czerwone, to może będę jadł. Spróbuję, bo ja za bardzo nigdy nie lubiłem, ale takie zielone. No i spadło. <laughs>
O ty, Marcel, wyrzuciłeś...
Mini Michael.
O ty, Marcel, nie wolno wyrzucać. Jeszcze teraz to mega lubię te, ten owoc.
Friz nagrywa z Mini Michaelem, a ja to jestem Mini Marcel. <laughs>
Z Mini Michaelem.
Gdzie tu by położyć ten telefon?
Lubiłem wtedy Friza, bardzo lubiłem Friza.
Chyba selfie sticka. Jakoś tam gdzieś odłożę, bo jeszcze chcę wam pokazać naszą część ogrodu.
To chyba już była wtedy ekipa. Uuu, ekipa V I P Kolano.
A za chwilę nie będę mógł nagrywać, bo się skończy nagrywanie, bo ja mam określoną ilość czasu nagrywania. Więc chyba gdzieś tutaj
Ja zawsze w filmach mówiłem, że mam określoną ilość nagrywania, ale to nie jest tak, że mi rodzice zakazują więcej nagrywać, tylko i zawsze się tłumaczyłem chyba z dwie minuty w, tym, w tych filmach, a teraz akurat się nie, bo wtedy jeszcze chyba nie tłumaczyłem się.
muszę położyć ten telefon.
Pół.
No i kurwa położę.
Co powiedziałem? Kurna czy kurda? Nie wiem, co ja powiedziałem. Moje czerwone krzesełeczko, jak ja lubiłem na nim siedzieć, jak byłem mniejszy.
Uf, położyłem, dobrze, jeszcze nie zlatuję.
O.
O Jezu, nie, ja się cykam, na serio się cykam, teraz że spadnę. A to jest trzy metry nad ziemią.
Spadaj, Marcel.
Łota.
Jakbym spadł, to by mnie już tutaj nie... Nie no. No nie no, w sumie chyba by mnie nie...
Nie, na serio ja się cykam.
Nie no, to w sumie jednak jeszcze były już cztery metry, no to by raczej mnie nie było. Albo bym miał złamaną nogę, albo dwie nogi.
Dobra, odwrócę się w drugą stronę do piętro.
No i... No, no i...
Nie, no teraz będzie problem zejść, tak jak mój tata mówił.
Bym teraz siedział na wózku i do was mówił na wózku.
Ja myślałem, że nie będzie. A tu jest bardzo duży problem. Się cykam.
Jaki?
Bardzo się cykam.
Czekajcie, wyłączę laptopa. Pokaż, Marcel, jaki to jest mega wielki problem. Ebe, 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 ebe.
Jednak nie było dużego problemu. <laughs> Już zeszedł, zszedłem piętro niżej.
Zeszedłem. Ja wtedy miałem właśnie taki problem.
Biorę selfie sticka dziewięć.
Jezu, ja miałem zapauzować to, zapauzowałem was. Ja kiedyś mówiłem, weszedłem, albo przeszedł, nie, albo, jak mówiłem, wszedłem. A mówi się weszłem czy wszedłem? Weszłem chyba. Wszedłem, mówi się, wszedłem. Wszedłem do, weszłem do domu. Dobra, nieważne.
What, what, what? Jestem już piętro niżej. Mama!
Mama!
Chodź na chwilę.
Chodź na chwilę.
Co? E, do, do drzewa, bo boję się zaskoczyć, bo jestem teraz tak z dwa metry
Jednak to było, a to nie dwa metry, tylko z trzy metry przynajmniej.
nad ziemią.
To sobie weź tak?
Nie.
Mówię ci szczerze.
A tu są kamienie i wszystko.
No to są kamienie, no. A z tej strony nie ma.
Ale nie, nie chcę, bo to dwa metry. Bo ja najwyżej to... A nie.
Gdzie dwa? To jest półtora metra, nawet nie.
Mama!
Dawaj.
Jakie półtora metra?
Półtora metra to ja mam teraz. A to jest jak dwa razy mnie. No może mój tata mówił mi, że tak, bo to jest... No w sumie mógł tata mi tak mówić, żebym się nie bał skakać. No w sumie tak, no to było... Teraz jest jak ja, dwa razy ja teraz mam metr pięćdziesiąt, wtedy miałem z metr trzydzieści.
Chodź!
Skacz!
No tata, no nie chcę.
Marcel.
No ja nie i tak nie skoczę. No bo się kończy za chwilę czas nagrywania.
Dobra, dobra.
Tak? No to. Weźmiesz mnie?
Synuś, twoje spodnie będą już do wyrzucenia.
Na serio?
Mhm, się nie dopiero.
Nie będą, nie będą.
Babcia! Babcia! Zobacz, babcia, gdzie byłem. Zobacz, wszedłem tam.
Tam aż wysoko?
No.
O kurczę, a będą czereśnie, to zawsze wejdziesz, babci nazrywasz, tak?
No.
Tu?
Są czereśnie. Są. Na górze.
Ale nie na małym drzewku, coś tam dalej takie drzewo. Synule, chodź, cieplutki kotlecik.
Ale ja nagrywam. Dobrze, że nagrywam, bo nie chcę kotleta, ani zupy jeść, bo ja nie lubię.
Marcel, jaki ten poskramiacz babci. <laughs> Dobra, zaraz kończymy. No.
No jakieś cukier.
Teraz trzeba doceniać babci obiad, bo za niedługo tego babci obiadku może nie być.
Nie no, nie wiem, czy teraz pójdę na drugą stronę. Tam przynajmniej można coś sobie się pobujać i coś porobić.
Mm.
Może sobie pogram w piłkę.
Najbardziej lubię babci rosół kur. O Jezu, jakie to jest dobre. Kiedyś nie lubiłem ani rosołu, nic nie lubiłem babci.
Teraz tu jestem. No.
W ogóle nie lubiłem za bardzo jedzenia. Teraz no też nie za bardzo lubię jedzenia, ale lubię już na przykład większość obiadów babci, no bo wiecie, no babci trzeba doceniać.
No, teraz jestem tu. A za chwilę po drugiej stronie ogrodu. Boże, teraz krzyczą obiad, obiad, a ja mówię, nagrywam, no to kurde, to że ja z tego gwinta nie chcę, nie chcę iść na obiad, bo mi się nie chce. Żuki tu przylatują na moją tą. Nie chcę do jasnej, ciasnej iść na ten obiad.
Jasne, ciasne.
Już nie mówię jasnej chole, bo jest brzydko. Dobra, widzimy się na boisku. No cześć, widzimy się po przerwie. Jestem już na boisku, moim takim małym.
A, no tak, to jest moje boisko, ale to trochę inaczej, no kompletnie inaczej teraz wygląda.
Nie mamy, nie mamy drugiej bramki, można zrobić, bo my mamy z pieńków sobie robimy bramki.
No wiecie, to jest po dwóch latach, a babcia i dziadek to remontowali trochę.
Nie ma siatki ani nic. Jak przeleci przez bramkę, no to po prostu nic się nie dzieje. Po prostu zobaczcie. Tu jest bramka, wokół mnie takie pieńki.
Patrz ta. Tutaj, teraz ta bramka. Tam nie ma tych dwóch drzew, tych, tego jednego małego i tego dużego i tam jeszcze jednego nie ma. Jest tam bramka tam daleko. Tam jest druga bramka, tam y, za mną, jakby, jakbym nagrywał, jakbym się odwrócił, no to by było widać drugą. Coś teraz, tam jeszcze, dobra, nie będę mówił, może kiedyś nagram i zobaczycie, jak teraz wygląda, ale kompletnie inaczej wygląda.
Widzicie?
Jest tutaj bramka.
I mam o, i mam o wiele lepsze zdolności piłkarskie.
Zawsze jak jestem z moim wujkiem Dawidem,
Wtedy nie umiałem ani rainbowa, ani żonglować. No, umiałem tylko kopać dosłownie dobrze. To była akurat mój do, dobra strona. Jakieś tam triczki, a teraz umiem praktycznie wsz- większość trików, jakie są, naprawdę. Nie chodzę na piłkę, ale chodzę praktycznie codziennie na boisko. Codziennie się czegoś nauczę.
to tutaj zawsze gram. Dzisiaj jest Dawid w domu, ale wiecie, na odcinku się nie chcę pokazywać zbytnio. Bo moja rodzina cała tata
No, da- mój wujek, Dawid, mój wujek nie chciał się pokazywać. Nie, nikt prawie z mojej rodziny się nie lubił pokazywać.
nie chce się pokazywać zbytnio. Ale się dzisiaj pokazał mama, to kompletnie nie chce. Dawid to w ogóle jakby miał się pokazać, to już by oddał dziesięć złotych, niż żeby się miał pokazać. Właśnie taka moja rodzina jest. Za chwilę się widzimy. Może jak gram w piłkę, może jak nie. No, widzimy się po przerwie. Ale wiecie co, teraz tak sobie pomyślałam, bo ro- robiłem przerwę, bo sikałem
Aha.
koło tej bramki, którą teraz widzicie, poprzeczkę.
Ja walę, się pokazywałem koło czego sikam.
Więc ja się sobie pomyślałem, że to może być taki David vlog.
O, o, tam widzicie, widzieliście przez chwilę tło.
Tak jak kiedyś nagrywał Mateo. Nadal trochę nagrywa, tylko trochę lepsze lub gorsze.
Tam jest bramka, tam z tyłu jest bramka. Ta, no tam na końcu. Tam na końcu jest bramka.
No. Jest taki youtuber jakby co Mateo.
Na końcu tego pola.
Teraz możemy pójść do kurnika, bo jakby co to moja ta moja babcia mieszka na wsi, po prostu na wsi. Wiecie, na wsi jest fajnie, tak
No nie, nie widzę, że na wsi mieszka. Chyba mieszka na środku miasta. Hm.
widzicie, tak śpiew ptaków i wszystko, a nie takie idziemy do sklepu, albo idziemy na boisko, albo Marcel wyjdziesz, albo na przykład Konrad wyjdziesz, albo yy, Antek wyjdziesz, wiecie, albo kurde musimy iść do sklepu, a tutaj to tak wiecie, raz, dwa razy w tygodniu po jedzenie sobie pójdziemy do sklepu, nawet raz, wiecie, kupimy jakieś dobre zakupy, chleb, masło, wszystko, wędlina, jakieś płatki, jakieś słodycze trochę, wiecie, i tak fajnie, a w mieście
Tak jest. Dalej jeszcze na wakacje do babci. Kuzyni teraz. Jeżeli nie wiecie, no którzy te kuzyni, no kurde, to jest, to jest najlepsze, co mnie w życiu spotkało. Gdyby nie to, pewnie już bym nie chciał iść do babci i ogólnie bym miał w ogóle inne życie. Kompletnie inne. W wakacje zawsze się spotykaliśmy, jak tylko mogliśmy. Nocowaliśmy u siebie po dwie noce nawet. Oni u mnie byli we Włocławku. Ogólnie, no tyle z nimi przeżyłem, że aż się nie da tego opisać, naprawdę. Tyle.
To trzy razy do sklepu, bo po prostu
Chodziliśmy w nocy sobie, po, y, chodziliśmy w nocy tak sobie, naprawdę w nocy dwudziesta druga, dwudziesta trzecia, czwarta i wychodziliśmy na dwór jeszcze jak babcia i dziadek nie spali i sobie wchodziliśmy tak daleko, daleko naprawdę od domu z kilometr, a potem, no i potem wiecie, uciekaliśmy, jak zobaczyliśmy coś strasznego, no. Chociaż to nie było straszne, ale jak zobaczyli, no, <laughs> no kurde, no tego się nie da opisać, no. To jak jakieś najlepsze chwile w życiu, no to jest dokładnie to.
na przykład zabraknie. O, Marcelek, zabrakło nam musztardy. Pójdź do sklepu, a tutaj wiecie, zabrakło nam, no to co, już nie musimy jechać, wiecie. Ale i tak jak babcia jedzie na przykład na przegląd motoru z moim wujkiem, bo mój wujek ma motor, jedzie na przegląd, to właśnie fajnie jest, jak je, bo ja zawsze zostaję i fajnie jest, bo babcia, babci i dziadka nie ma z dwie godziny, a i umiem prowadzić motorem. Może zaraz mój tata się zgodzi, żebyśmy poprowadzili razem motor. No bo umiem, już jeździłem pięćdziesiąt pięć na godzinę, bardzo szybko, po prostu <laughs> włosy mi tak latały, że zobaczcie, że włosy miałam tak całe do góry, tak ten, wiecie, tak bardzo szybko, trzydzieści na godzinę, mało, czterdzieści, powiększa się, pięćdziesiąt, takie,
Chciałbym mieć takie, nie no, w sumie, nie wiem, czy bym chciał mieć takie włosy jak kiedyś, ale no teraz mi się już tak nie układają, teraz mam takie roztargnione.
a sześćdziesiąt, pojechałam najwięcej sześćdziesiąt, takie psz, a dziewięćdziesiąt, wiecie, w motorze to takie psz, a sto to takie psz, wiecie, takie. Dobra, za chwilę się widzimy.
Co to było, Marcel? Powiedz mi, czemu to zrobiłeś?
Idę pod dom, spytać się taty, czy chce ze mną poprowadzić. No i co?
Motor.
Elo mordy. Witam cię w tym no... Witam cię w tym nowym, pięknym dniu. Nie no, dobra, nie nowy.
Marcin Mazur.
O, Sapcio! Nie Sapcio. Ten, misio.
O, jak ja lubię tego pieska.
Piesek, go teraz właśnie pogłaszczę.
Dalej jest, dalej jest.
Piesek, on nie gryzie. Jakbyście przyjechali do tej babci, to on nie gryzie.
Teraz już gryzie. Miał traumę, nie powiem jaką. Teraz krzy... no to wtedy też y, y, krzyczał. Hał, nie, nie, no wiecie, po prostu hał, hał, no wiecie jak psy robią. No i on hałczał, no tak będę na to mówił. No i teraz dalej hałczy, ale teraz już nie da się, nie, nie zrobi tak, że poliże, tylko babci, dziadka, jak mu dają jedzenie czy coś. Ale tak jak na przykład już mnie, albo inne osoby oprócz tych, co tam mieszkają, czyli mój wujek, babcia i dziadek, to nie poliże za nic, tylko ugryzie tak mocno.
Tylko lubi lizać.
Już nie lubi.
Dlaczego jest w klatce? Otóż wam mówię. Bo jakby jakieś auto jechało przez ulicę, to on by za nią, za nim pobiegł, wiecie, i całe pieniądze na psa lub na coś zmarnowane.
No.
A tu jest perełka.
Tu jest perełka. Perełka.
To jest perła! Pamiętam perłę. Ona chyba gryzła, znaczy nie, nie głaskaliśmy jej, ale ona pewnego dnia uciekła i już jej nie zobaczyłem. O Jezu, jakie to są historie też z tym psem. On tam był z, chyba z dwa lata. Ja tak się z nim nabawiłem, tyle mu pożyczyłem, tyle z nim godzin spędziłem. Sobie jak ten, na ten film patrzę, to sobie przypominam wspomnienia takie najlepsze. Jezu, jak ja tęsknię za tym psem. Tak go lubiłem. Nie, nawet nieraz dało się go pogłaskać i normalnie. A teraz nawet już go nie ma. Jeszcze był taki żółty pies. Taki jak ja byłem mały, jeszcze jak w wózeczku jeździłem. Tak go lubiłem. W końcu dziadek go chyba sprzedał albo uciekł. I go nie było. To był mój ulubiony pies od babci.
Ona się nie, ona nie idzie za autami, a tam jest złota.
Łotka! Hm. Nie ma tutaj jej, czyli pewnie jest w moim pokoju.
Jeszcze kupa mi się wydawało, a to chyba było jakieś ten... Dobra, więc za chwilę się widzimy na motorze, chyba.
dwadzieścia pięć minut.
Teraz sobie nie pojedziemy motorem, bo teraz będę jadł obiad. O, kurczaczki, pokażę wam kurczaczki. Ale za chwilę w nowym odcinku, y, jutro będę jeździł motorem. Nie no, nie jutro, dzisiaj, bo ja nie nocuję u babci dzisiaj. Bo jutro jadę na Vito Show. O siódmej, o siódmej trzeba wstać i o dwudziestej pierwszej wyjeżdżamy z tego.
To jest za auto?
Ale kury mogą się przestraszyć. Tylko kurczaczki.
A, dobra, już wiem. Nie powiem, ale wiem.
Proszę nie. Kurczaczki, czekajcie. Dobra, więc zobaczcie. Kurczaczki. Tam są takie malutkie kurczaczki. Więc dobra, za chwilę będę nagrywał nowy odcinek na kanał. Jak jeżdżę motorem, to to będzie mnie nagrywał i będzie super. Jak jeżdżę motorem, bo już dawno nie jeździłem tym motorem, skuterem. No motorem, bo może jeździć sto na godzinę. Ja chyba najwięcej po-
To jest skuterek.
mogę pojechać siedemdziesiąt na godzinę. No i co? Za chwilę widzimy się na motorze, więc... Ale nie w tym odcinku. Dobra, więc cześć. Trzymajcie się, do zobaczenia w tym odcinku. Elo mordy i pa!
No także to by było na tyle w tym odcinku. No co? dwadzieścia siedem minut, dwadzieścia sześć minut. Pamiętajcie o subie, łapce w górze, że to jest daily, że trwa daily dalej. Zostawię łapcie, łapkę w górę, suba, komentarz. No i mam nadzieję, że będziecie się mile bawić w następnych odcinkach moich oraz jakich tam chcecie, yy, nie wiem kogo, kogo oglądacie. Siema mordy i do jutra. <laughs> Jak to ja zro-, jak, jakbym ja to zrobił, cykam się. Elo.